Witam was serdecznie, z tej strony Remix. To jest powtórka z czwartku z Antykiem. Ze mną jest Pirx, który uczestniczył w tej bitwie.
Czołem.
I właśnie Pirx walczył z Kaszanką przeciwko Przemkowi i Sebie. Teraz będziemy pokazywać, to jest jakby taki zwiastun tego, co będzie się działo na mistrzostwach. Chcielibyśmy wam pokazać, jak to by wyglądało. Pirx, omów formację, czy coś tam.
I przy okazji, przy okazji sprzedać parę tipsów, bo tak naprawdę założeniem tego byłoby pokazanie właśnie tych trzech walk, jakie stoczyliśmy razem z Kaszanką w teamie na tym turnieju, mini turnieju, który nam udało nam się wygrać i pokazać, że tak naprawdę dwa na dwa to nie jest takie proste starcie, gdzie jeden idzie na jednego, drugi na drugiego, tylko że można naprawdę tu pokombinować i, i parę ciekawych rzeczy porobić, prawda? Podwoić gracza, no, jest pełen wachlarz taktyk, który można wykorzystać i, i można o tym szepnąć słówko.
No. Tak, więc co? Zaczynamy, puszczamy już powoli.
Tak.
Normalny ten mod to lecimy wtedy, żebyśmy mieli ten sam czas.
Mhm.
I powiedz mi, co ty tu... Ka kawaleria standardowo, jak to ty? <laughs> Partią, nie?
Tak, no ostatnio mój taki ulubiony zestaw to jest używanie katafraktów wschodnich. E, tak z trzech wziąć, bo to są bardzo mocne jednostki, tylko trzeba je no, szybko wycofywać i użyć w odpowiednim momencie generalnie.
Mhm.
E, konni łucznicy, którzy są no, ostatnio bardzo, bardzo często wykorzystywani już na takim topie światowym i bardzo y, trudni do walki, jeżeli ktoś dobrze nimi gra.
Wrzodem na dupie. <laughs> Tak bardzo.
Trudni do zwalczenia, a bardzo też rozpraszają na tyłach. E, no i standard tu trochę piechoty takiej, która raczej jest przeciętna, ale w połączeniu z mocną jazdą może coś tam zdziałać. No i, i tak naprawdę tyle. No Genek mój ulubiony ostatnio szlachetni konni łucznicy, który generalnie nie ginie, y, zawsze mu dodaje mu stratega, więc y, jak już tam strzela, to walę mu i potężny strzał, i y, bojowy rytm, więc no ma piorunujące <laughs> statystyki zabójstw w każdej bitwie praktycznie.
O właśnie.
No i, i najdłużej żyje, bo, bo też jak tylko się tam zmęczy, to dodaje mu drugi oddech i wtedy, i wtedy z kolei odzyskuje świeżość, znowu im ucieknie nawet średniej jeździe.
No i on najdłużej żyje, nie?
Bo normalnie to ma problem.
Za to, to za to Kaszanka wziął Rzym i wspiera właśnie tutaj głównie piechotą. Co on tutaj wziął za legionistów?
Wiesz co, już tutaj zaczyna się walka, tak w ogóle.
Pierwsza kocha. No, no powoli się...
<laughs>
Znaczy to ty znasz tą bitwę, ja tam widzę, że się na razie zbliżacie.
No to już, to już mówię, że moi konni strzelcy zaczynają siać spustoszenie.
<laughs>
I tutaj rozbijać szyk, yy, szyk Sebie, który gra Baktrią.
No, zauważyłem, zauważyłem.
I jeszcze yy, tutaj Przemek gra z Tylisem.
No już zamęt jest zrobiony, jest zrobiony. Jedna wielka kupa się zrobiła w Bakterii.
No generalnie składy są w miarę standardowe, tak? Bo i Tylis mocno na piechotę, plus trochę konnych najeźdźców, i Baktria z mocną, bardzo szlachetną jazdą baktryjską i szermierzami w kolczugach, prawda? No i dużym kontyngentem łuczników.
Mhm. No takie zestawienie będą w sumie normalką, nie? W mistrzostwach to jest.
Tak, raczej tak. Przy tych zasadach tak.
No więc generalnie to, no dzieje się tam o-, okrążanie, prawda, wychodzenie na tyły tymi łucznikami, rozpraszanie, jak widać, no Seba, Seba ma problem, prawda?
Próbuję zapobiec, ale no...
No ale to też sprawia, że jest od, od frontu jest mocno osłabiony, prawda?
<laughs> no nie da rady, nie?
Bo to trzech, trzech łuczników mu odpada i dwie, i dwie włócznie. Tak naprawdę już ma mniejsze siły z przodu.
Mhm. Ale na razie jest taki spokój na razie w szeregach. Tylis, Rzymu i twojej piechoty, nie? Na razie tylko go gnębisz ładnie.
Tak, tak, tak.
Czekaj, wy macie przewagę w strzelcach, czy nie?
E, nie, zdecydowanie nie, bo mamy typowo rysze-, ruszowy skład.
Właśnie.
Zauważ, ma Kaszanka trzech lewis, lewes, więc nie ma łuczników.
Mhm, zauważyłem właśnie.
Ja mam tylko konnego generała i procarza, no i te trzy jednostki scytyjskie, prawda? Więc jesteśmy nastawieni na ostre uderzenie.
Typowa. No, Tylis już przygotowuje poborowych na mięso armatnie.
Tak.
Standardowo, nie? Widzę, ładnie dali gnębisz. <laughs> Chociaż procarze odpowiadają już powoli strzałem.
Mhm. Tak, ale no trafiają raczej w ziemię głównie.
No mało robią, nie? No, już coraz bliżej, zaraz będzie starcie. Tylis już zaczyna strzelać, ale to w elitu, więc <laughs> wszystko zgodnie z planem.
Mhm. No i co? I z tych tipsów, które tak naprawdę wszyscy ludzie z czwartków już znają, e, no to jest środek, prawda? S-, tak zwane łącze między dwiema armiami osobnymi, które musi, trzeba bardzo na to uważać.
Mhm.
Ale dobra, teraz ten moment, gdzie ch-, nie chciałem tego robić, ale stwierdziłem, że wystawił Seba pięknie tą piechotę frontalnie i stwierdziłem, że katafrakci tam wjadą i zrobią tak zwane jolo, czyli, y, z-, górale zebrali wszystkie oszczepy, katafrakci wjeżdżają, niszczą pierwsze szeregi, przynajmniej zbijają z nóg, e, wycofują się i wjeżdża tam, i wjeżdża tam, mm, piechota.
O, i katafraci już jadą.
W założeniu słabsza od szermierzy, ale, ale w tym momencie ich wykoszą, bo już na samym starcie mają, mają no, po prostu przechlapane, prawda?
Aczkolwiek oni leżą i...
I to w trakcie... A, i tutaj teraz, uwaga, włączę.
<laughs> Widać, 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 też pauzuję.
Co robi Kaszanka? Oczywiście swoim rzą-, rzędem, yy, wjeżdża, wjeżdża na, przez środek i już tutaj zaczyna męcić.
Już, już będą kłopoty teraz. Jeszcze to są...
Tak, no bo to rozprasza już przeciwnika, jednego, drugiego, Baktria goni tutaj, Tylis goni tutaj. I już tutaj odpuszczają gdzieś na flankach, czegoś nie widzą już w tym momencie, prawda?
Mhm. Okej, puszczamy dalej, czy...
Mhm.
Dobra. No Tylis już migocze, ale to jednak na razie poborowi. Rzym też już ma starcie. Jak owoce twojej szarży. No już po trzydziestu poginęło z szermierzy. Prawie.
Górale odpuszczają. O i...
Tak, ale wszystkie, wszystkie praktycznie jednostki już szermierzy yy, przegrywają w starcie.
Mhm.
No i znowu, znowu wjeżdżamy środkiem, już teraz ja się tam pakuję.
Gi- szybko giną.
Yy, właśnie dlatego, że Seba i Przemek nie upilnowali tego środka. I już tutaj dopadam i dopadam już łuczników, zaczynam wjeżdżać od tyłu, no to już jest, to już jest po Sebie.
I teraz już jest... Trzy jednostki są za plecami, nie? No, to, to już, to już jest koniec. Procarze też już uciekają tylisu.
Dokładnie.
Trzy jednostki tu aż tak szybko wjechały. To naprawdę było świetne posunięcie, kurde.
Mm.
Chwila, moment i...
A tak naprawdę no, na prawej flance Seba całkiem dobrze się trzyma. Ale już, ale już nie ma łuczników, no.
No.
Traci ich mo- momentalnie, kiedy tam mu od środka właśnie zaatakowaliśmy.
Mimo tej kat- szarży katafraktów oni się trzymają nadal, nie? Wstrząśnięci, wszystko pięknie, ale no jeszcze nie migoczą.
Tak. Mm.
No ale już widzę, że od tyłu wjeżdżają konni, więc to, to już zaczyna się panika.
I oczywiście cały czas na prawej flance strzelają mi sytyjscy.
Mhm. <laughs> Oni w ogóle na nich już nie zwracają uwagi, nie tylko w, po, po bocz.
Tak, tak, tak. Oni robią swoją robotę. Tutaj z kolei Przemek się bardzo dobrze trzyma. Daje odpór Rzymowi. Ma lepszą jednak piechotę.
No zaprzysiężeni, to wszystko to, to jednak sama klasa, nie?
Tak, natomiast no...
Ale
Natomiast no już flanka Seby powoli pęka. A teraz właśnie ruszam już znowu katafraktami ty, tymi, którzy byli wcześniej w odwodach, no i teraz już będą tutaj gnieść.
teraz już będzie <laughs> tylko śmierć.
No.
O nie, jeszcze ani jednego nie straciłeś nimi, Jezus Maria, co tu teraz będzie? O nie, zaobserwuję to wydarzenie, to widowisko.
Mhm.
Ścianę tarcz ustawił jeszcze.
A to był dobry pomysł tym raz, bo, bo naprawdę bardzo dobrze sobie poradziła przy tej szarży jednostka.
Mhm. O, już wódz baktryjski powoli umiera. Za to zaprzysiężony wódz Przemka jeszcze się trzyma. Ale Rzym już wygrywa swoje też starcie, widzę.
Też, tak.
Jednak Rzym to Rzym.
No nie miał kiedy też za bardzo użyć tych wszystkich proc Przemek, bo zostały pogonione właśnie też mocno do tyłu.
Mhm.
Przez tę, przez tą jazdę rzymską, która też przedostała się środkiem albo flanką. No i tutaj jednak no, Kaszanka miał rusherską armię, więc jak te proce nie, nie działały, no to miało automatycznie przewagę.
No i jest już praktycznie po bitwie. Przemek już nie istnieje. Teraz tylko będzie wykończenie.
Mhm.
Ale co ja mogę powiedzieć, no... Bitwa na poziomie finału <laughs> turnieju.
Nie, finał będzie dużo lepszy. <laughs> Mogę już zdradzić, bo w finale graliśmy z Tyberiuszem i kolegą jego klanowym mistrzem, którzy no sprawili nam sporo problemów. To była raczej jednostronna bitwa.
No wszystko przez ten środeczek, nie?
Tak, w dużym stopniu.
Ale zachowanie było naprawdę... Tak, takty, taktyka, strategia, wszystko było dopracowane.
Mm. No więc tak to.
No, także to była pierwsza bitwa. My się z wami żegnamy. Na razie trzymajcie się ciepło. Ze mną był Pirx.
Do zobaczenia na mistrzostwach.
Na razie i zapraszamy do wzięcia udziału.